Cześć, Roken z tej strony, witam was w bardzo szybkim update'cie na temat Last Epoch. Tak naprawdę nagrywam ten materiał tylko po to, żeby wam przypomnieć o tym, że cały czas nagrywam i że ogrywam przede wszystkim Last Epoch, natomiast przygotowuję w zasadzie trochę dłuższy, bardziej rozbudowany materiał na temat tego, jak się robi alty w Last Epoch, ponieważ jest to temat bardzo fajny. Gra posiada w zasadzie świetnie przygotowaną pod to mechanikę, byśmy nie musieli robić całej fabuły od nowa na każdej postaci, tylko byśmy mogli skorzystać z różnego rodzaju skrótów. Ci z was, którzy grają, to wiedzą, że tymi skrótami są po prostu dungeony. Natomiast jest cała procedura, żeby to wykonać, ponieważ te dungeony są na określone levele i mają określony poziom trudności. To nie jest też tak, że alt z marszu może tam skoczyć i sobie z takim dungeonem poradzić. Dlatego chcę wam, przygotowuję materiał, w którym wam po prostu pokażę po kolei, zrobimy sobie po prostu let's playa z tego, jak w ogóle wygląda levelowanie alta, jak to szybko zrobić, gdzie znaleźć sobie zasoby, resursy wszystkie, żeby szybko i sprawnie się to odbyło. Natomiast jeżeli chodzi o plan ataku, w tle widzicie mojego Warlocka już na dosyć wysokich levelach. W zasadzie kiedy to nagrywam, to mam już drugiego <laughs> Warlocka zrobionego, tym razem Nekromantę, czy w zasadzie Akolitę, tak? Jednego mam specjalizacji Warlock, drugiego Nekromantę. Summonera, że tak powiem, z własnym eksperymentalnym buildem, który jest połączeniem buildu na golemy i wraithy. Bardzo fajna zabawa z tym jest, szczerze mówiąc. Build jest przetestowany już w wczesnym endgame'ie i rzeza okrutnie. Jestem ciekaw, jak będzie na wysokich poziomach corruption, czyli tej całej tam spaczenia, tak, jak to się będzie odbywało. Natomiast zdecydowanie przekozacki po prostu build. Bardzo mi się nim fajnie gra i zresztą właśnie dzięki temu, że udało mi się tak szybko i sprawnie wylevelować tego alta, to narodził się pomysł, nad którym już teraz powoli pracuję, by po prostu zrobić materiał z tego, jak się takiego alta leveluje. Będzie z tego let's play krótki, bo to w zasadzie z parę godzin, żeby dojść do 70 tą metodą, plus tak zwany short, który będzie tylko omawiał najważniejsze rzeczy dla tych, którzy nie lubią siedzieć i gapić się w ekran wiele godzin, tylko chcą po prostu mieć w małej pigułce skondensowaną wersję, która po prostu będzie, jak się domyślacie, montażem skróconym z długiego let's playa po prostu, z wyłuskaniem i nagranym oddzielnie komentarzem z wyłuskaniem tego, co najważniejsze i co trzeba wiedzieć, by sobie po prostu z levelowaniem w ten sposób poradzić. No i cóż, Powiem szczerze, że jestem Last Epoch totalnie zauroczony. Gra mi się w tą grę po prostu bardzo dobrze. To wynika też z tego, że miałem dłuższą przerwę, bo jak już zaczęto oficjalnie zapowiadać wersję 1.0, że będzie to taki duży milestone, tak, czyli ten kamień milowy w całej przygodzie deweloperów Last Epoch, to w zasadzie postanowiłem sobie zrobić przerwę i w zasadzie ostatni raz w Last Epoch grałem przed premierą Diablo 4. I potem specjalnie sobie odmawiałem tej przyjemności, czekając na patch 1.0. I teraz mam absolutnie niedosyt, bo sobie po prostu przypomniałem, jak cholernie dobra jest to gra. Jest na tyle dobra, że odciągnęła mnie od Grim Dawna, więc coś w tym chyba jednak jest. Bo <clears throat> wcześniej wydawało mi się, że nic Grim Dawna nie pobije, natomiast Last Epoch zdecydowanie wypiera pod każdym, może nie pod każdym względem, ale pod wieloma względami Grim Dawna i w zasadzie gra się w niego naprawdę, ale to naprawdę dobrze. Przede wszystkim, prawdę mówiąc, największą przewagą Last Epoch nad Grim Dawnem to jest dobry multiplayer. To znaczy wszystkie moje próby nagrywania multiplayera, zresztą też z niektórymi widzami, ci z was, którzy to pamiętają i oglądają, to wiedzą. Okazało się, że przede wszystkim wersja z Goga i wersja ze Steamu się gryzą i na jednym multiplayer nie działają, nie wiedzieć czemu. Jakiś czas później chyba zostało to spatchowane, ale na etapie, w którym do tego ja się przygotowywałem, był to problem. Potem się okazało, że robi się to przez udostępniony publicznie IP, więc trzeba forwardować porty. Cała masa idiotyzmów w takich rozwiązaniach. No cóż, silnikiem Grim Dawna, całym, że tak powiem, jego rdzeniem jest inna gra, tak, dużo starsza. Titan's Quest zresztą. Świetna gra swoją drogą, natomiast no, cała ta mechanika sieciowa nie została, cały ten moduł nie został przepisany, być może dlatego, że specyfika tego silnika na to w ogóle nie pozwalała, albo byłoby to bardzo karkołomne i trudne rozwiązanie, więc jakakolwiek forma fajnego online'u póki co w Grim Dawn jest niemożliwa. Po cichu trochę liczę na to, że być może nowe DLC wprowadzi właśnie jakąś nową warstwę multiplayerową i będzie można w Grim Dawna grać w trochę łatwiejszy sposób przez jakąś po prostu nakładkę online'ową. Zobaczymy. Chociaż nie wiadomo, czy Crate się na to zdecyduje. W zapowiedziach na razie nic takiego nie znalazłem. Będzie trzeba być może jeszcze trochę poczekać na informacje na ten temat, jeżeli w ogóle jakieś będą. Będzie to w planach. Last Epoch taką współczesną warstwę multiplayerową ma, międzyplatformową po części, to znaczy w tym sensie, że na wszystkich platformach, na których Last Epoch jest, można razem grać. No to samo mam trochę co w Diablo, przy czym nie mamy tego świata usługi otwartego, wiecznie online'owego. Mamy też tryb offline. No generalnie gra pod każdym względem, że tak powiem, do każdego rodzaju gracza jest przystosowana i każdemu z nich zapewnia taki sposób rozgrywki, jaki lubi. To jest genialne. Można grać na padzie, na klawiaturze, można grać na Linuxie, wszystko wszystkim generalnie działa i wszystkie te systemy się ze sobą nie gryzą. Piękna sprawa.
Aż się łezka wokół kręci, szczerze mówiąc, a przy okazji nie jest grą usługą, bo nie jest to permanentny online, w tym sensie, że nie jesteśmy w stanie grać, jeżeli nie mamy internetu, co też jest olbrzymim plusem, chociaż oczywiście postacie offline'owe ze względu na liczną ilość różnego rodzaju rozwiązań i narzędzi, wiadomo, że nigdy nie będą traktowane poważnie, z tego prostego względu, że bardzo łatwo jest po prostu te postaci w różny sposób edytować, czy nawet używając różnego rodzaju popularnych narzędzi do cheatowania, ułatwiać sobie po prostu rozgrywkę. No ale cóż, no to było wiadomo od początku, wiadomo, że tryb offline jest po prostu dla purystów, którzy sobie siedzą w zaciszu własnego domu i lubią w ten sposób grać. Natomiast no, online jest tym, ladderowy online, tak, jest tym z sezonami i ligami, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej, wiadomo, że będzie najbardziej grane. Zresztą mamy już oficjalne statystyki, są w piku nawet 200, w piku w Last Epoch gra nawet 200 tysięcy osób. To jest naprawdę imponująca liczba, jak na grę z małego studia, która w zasadzie w tym momencie bije na głowę Diablo 4, czyli w zasadzie pierwszoklasowca klasy premium w zasadzie z pierwszej ligi, stworzonego za grube miliony przez jedną z największych, jeżeli w sumie jedną z nie największych firm zajmujących się produkcją gier, a zdecydowanie jedną z najdroższych takich firm na rynku, które obecnie są, w tym teraz już portfolio Microsoftu oficjalnie, czyli Blizzard. No i w zasadzie no Last Epoch robi wrażenie, natomiast dla mnie osobiście rozgrywka jest niesamowita i szczerze mówiąc najfajniejszym elementem, dla mnie przynajmniej właśnie rozgrywki, jest robienie altów, ponieważ pierwsza postać to wiadomo, nie mamy ani golda, nie mamy też za bardzo żadnych materiałów do krawcenia, więc ten taki run dziewiczy, nazwijmy to, jest zdecydowanie dosyć trudny. Z tego prostego względu, że no musimy robić wszystko od zera i on jest oczywiście bardzo przyjemny, ale też zajmuje sporo czasu, no bo pewne rzeczy i pewnych skrótów po prostu nie możemy wykorzystać z tego prostego powodu, że no nie mamy zasobów na to, by na przykład wykrafcić sobie dobrą broń do levelowania i tak dalej. Dlatego właśnie pierwszy alt jest ten taki, alty w ogóle są o tyle fajne, że możemy się już bawić tym levelowaniem w taki sposób, że możemy sobie eksperymentować z gearem, crafcić różnego rodzaju gear, czy nawet kupić różnego rodzaju gear od innych graczy i sprawić, że ten proces levelowania będzie po prostu bardzo, ale to bardzo przyjemny i to jest właśnie w tym strasznie fajne. I szczerze mówiąc, ja się nie mogłem doczekać tego, by tego pierwszego alta stworzyć. W zasadzie Warlock, którego widzicie cały czas tutaj w tle, tak, który jest, no jest to bardzo mocny build, ale ma swoje mankamenty różne. Został porzucony przeze mnie niejako na poziomie 87 albo 8, czyli prawie pod 90.
Obecny Warlock, czy już Nekromanta, znaczy obecny Akolita, czy Nekromanta, to jakoś cały czas mi się uwzięło, że to jest nie Akolita, tylko że to jest Warlock. <laughs> A obecna postać już jest prawie na poziomie 70 chyba 7 albo 8, czyli prawie zbliżam się do 80, więc lada moment dogonię swoją główną postać i nią już będę grindował do setki. I ma być to moja pierwsza setka wbita w Last Epoch 1.0, mówiąc wprost, bo oczywiście na serwerach Legacy tam mam całą masę postaci tych z bety i tam tych setek mam przynajmniej kilka wbitych. Natomiast co jest najważniejsze, to właśnie to, że procedurę tą sobie przeprowadzimy jeszcze raz, tylko tym razem na innej klasie. Pomyślałem, że może zamiast Akolity wezmę Sentinela, który jest po prostu tak czy siak jest na liście postaci, które chcę zrobić. W zasadzie waham się między dwiema specjalizacjami, dwoma buildami, o tym jeszcze nie będę mówił, dowiecie się, jak wleci materiał. Generalnie założeniem tego materiału i tak, raz to będzie zrobienie po prostu obiecanego już od jakiegoś czasu let's playa z Last Epoch, bo tak miało być. A dwa, zrobienie właśnie tego poradnika, tak? Czy w zasadzie pierwszego poradnika do Last Epoch od bardzo dawna, ale chciałbym też, no bo ja wiem, że tego typu poradniki gdzieś tam po angielsku na pewno na YouTubie są, czy nawet gdzieś na polskich YouTubach, ale są dosyć traktowane po łebkach. Ja bym chciał wam po prostu pokazać, jak ja to robię, mówiąc wprost, żeby się udało, bo w zasadzie jest tam parę myków, które trzeba, że tak powiem, opanować, by ten taki grind się udał. Oczywiście jest też boostowanie, o tym też należy wspomnieć i też na pewno przy okazji poradnika o tym powiem, bo boostowanie w zasadzie jest najszybszą drogą do wysokiego levelu i w zasadzie czy robimy to sami, czy nam ktoś pomaga, to spora część całej procedury jest taka sama, to znaczy opiera się to o monolitę, ale to jeszcze wszystko na spokojnie, wjedzie poradnik, będzie wiadomo, o co chodzi. No i cóż, żeby nie przeciągać, bo to miał być bardzo krótki materiał, taka w zasadzie tylko wrzutka, by zapowiedzieć to, co będzie się działo w ciągu, nie wiem, pewnie tygodnia, może trochę szybciej, może trochę wolniej, zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Ja niechybnie zbliżam się niestety też do przeprowadzki, a to oznacza, że będę przez jakiś czas bez internetu. Chciałbym się przed przeprowadzką wyrobić z tym poradnikiem, a jeżeli się okaże, że się to nie uda, to wtedy na pewno z telefonu wrzucę jakiegoś shorta, aby was o tym poinformować. I cóż, żeby nie przeciągać, spróbuję się wyrobić na 12 minut. Bardzo serdecznie dziękuję wam za poświęcony mi czas i do usłyszenia już naprawdę niebawem wkrótce w pierwszych jakichś takich konkretniejszych materiałach z Last Epoch. Cześć!